Dziś omawiamy zatrzymanie posła Prawa i Sprawiedliwości, Dariusza Mateckiego, które miało miejsce w piątek rano, siódmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w centrum Warszawy. Zgodnie z informacjami podanymi przez onet kropka p l, poseł Matecki został zatrzymany przez funkcjonariuszy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w drodze do Prokuratury Krajowej, gdzie miał stawić się na przesłuchanie. Jego obrońca, adwokat Kacper Stukan, poinformował, że o godzinie ósmej czterdzieści poseł skontaktował się z nim, informując o niewielkim spóźnieniu, jednak pięć minut później został zatrzymany przez agentów A B W. Dzień wcześniej, szóstego marca, Sejm wyraził zgodę na zatrzymanie i tymczasowe aresztowanie posła Mateckiego w związku ze śledztwem dotyczącym nieprawidłowości w Funduszu Sprawiedliwości. Prokuratura Krajowa zarzuca mu udział w ustawianiu konkursów na dotacje z tego funduszu oraz wyprowadzanie publicznych pieniędzy do powiązanych z nim organizacji Stowarzyszenia Fidei Defensor i Stowarzyszenia Przyjaciół Zdrowia. Dodatkowo zarzuty dotyczą podejmowania działań mających na celu ukrycie przestępczego pochodzenia środków finansowych w kwocie nie mniejszej niż czterysta czterdzieści siedem tysięcy pięćset złotych oraz zawarcia fikcyjnych umów o pracę z lasami państwowymi. Warto zaznaczyć, że w środę, piątego marca, poseł Matecki sam zrzekł się immunitetu, jednak prokuratura uznała zatrzymanie za konieczne ze względu na obawę bezprawnego utrudniania postępowania oraz potrzebę niezwłocznego zastosowania środka zapobiegawczego. Zarzuty stawiane posłowi są poważne i zagrożone karą do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Obecnie poseł Matecki przebywa w siedzibie A B W, gdzie prowadzone są z nim czynności procesowe, po których zostanie przewieziony do Prokuratury Krajowej na przesłuchanie.